Cześć, witajcie na moim kaktusowym kanale. Znajdujemy się na skalniaku, a oto przed Wami Echinopsis subtenda. Echinopsis subtenda rozpoczął kwitnienie. Tak zwany kwiat tysiąca jednej nocy, który kwitnie w nocy, a kończy kwitnienie za dnia. Ma białe kwiaty, a raczej liliowe. Teraz demonstracja wielkości kwiatu za pomocą dłoni, rozpoczynając mierzenie od cierni, od pąku do płatków. Ma jedną długość dłoni na spokojnie. A między palcami, lekko rozpartymi, długość 4 palców. A teraz przechodzimy do drugiej części filmiku, czyli wykopków. Jedni kopią ziemniaki, a u mnie są to kaktusy. W tym wydaniu filmiku opuncje. Opuncja Manhattan, opuncja figowa i jeszcze jakieś tam. Niestety nie pamiętam nazwy, ale czy to istotne, kiedy cieszy to oko. Wykopuję je z tego względu, że październik się zbliża, jesień się zbliża, oziębienie tej całej temperatury, spadek, co jednak jest pewnym zagrożeniem dla tych roślin, że mogą ulec przemarznięciu czy też gniciu, bo jesień też jest deszczowym miesiącem, to lepiej je wykopać ze skalniaka. Co innego, jeżeli ktoś ma okazy mrozoodporne, ale to nie u mnie. U mnie są ciepłolubne rośliny. To wszystko będę przenosił później do pokoju, na parapet u siebie. No i szykował na zimowanie. Co do ziemi, ziemia jest przepuszczalna, jest to mieszanka piasku, ziemi podwórkowej i kamyków. W tym roku zdała egzamin i w doniczkach raczej też bez problemu zda egzamin.
Na wiosnę pewnie wrzucę jakiś filmik. I właśnie sadzenia tych kaktusów i tworzenia tej mieszanki ziemi, o innych głupot. O, tak prezentują się po przesadzeniu jeszcze na zewnątrz kaktusy. A w kolejnym odcinku na pewno pokażą się, pojawią się w pokoju na parapecie. Jeszcze nie wiem, jak ja to pomieszczę, ale coś się wymyśli. To by było na tyle, a więc pozdrawiam, cześć i czołem, komentujcie, lajkujcie, unlajkujcie i subskrybujcie, a czemu by nie. Hej!